Siema, z tej strony znowu ja, ZenezPL, a dzisiaj pokażę wam plugin Cinema. On daje jakąś modyfikację, coś w stylu tego. Tylko to było takie na szybko. Teraz jak to zrobić? Od jednego rogu, na początku dalej, od jednego rogu, czyli C P O S na przykład jeden i drugi róg. Tu musimy rozwalić. To na przykład OK. I teraz co robimy? Mm, animację. Ja na przykład zrobię literkę H. No i dam C P, nie C S, save i nazwa. Oj, przepraszam. Bez... O, teraz. Nie, bo mi się to pomyliło i dwa razy sobie wpisałem. I wpisujemy na przykład yy, ja napiszę byle co i napiszę H. I tak ciągle. Teraz to musimy rozwalić. Hmm, hmm, tu było to. Hmm, hmm, teraz tu. Może na przykład tu wychodzić, ale nie więcej niż rogi, które zaznaczyliśmy. To będzie na przykład tak. H. I to samo. Wyłączymy deszcz. Ok. Potem znowu to musimy zniszczyć, albo to sobie zniszczymy, jak już zbudujemy to. Oj. Jak już to tak będziemy robić. O. No to znowu tak. Będzie szybciej. trzydzieści pięć. Potem i zapisujemy tak samo.
No i ostatnia litera to O. Na przykład będzie hejo. Będzie tak wyświetlać się. Teraz pokażę, jak to włączyć. Jeśli zrobimy. Wracam za chwilę. Dobra, przepraszam, tylko mi telefon zadzwonił. Już jesteśmy. Jak widzicie, to tak działa. Komenda jest taka. W moim przypadku c play zero spacja nazwa z tego co tego Kinema, spacja pięć spacja zero spacja, raczej te, ta piątka to znaczy ilość powtórzeń. Potem spacja zero spacja prędkość. No i to na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego poradnika. Cześć.